Zamek Golubski. W związku z tym witam damy i rycerze. Witamy Was serdecznie i pozdrawiamy Zamku Golubskiego. Jesteśmy dumni i honor nas rozpiera z tej nominacji. W związku z tym, że kasztelan i prezes to organizuje, finansuje, a rzecz i słowo przekazuję koleżance Krystynie. Proszę bardzo. Jeszcze chciałbym jedno, pani Ulo, to jest 50 lat konkursów krasomówczych. Bardzo proszę koło mnie, bliżej. To jest pierwszy konkurs, organizatorka jury i chodzące, no, profesorka konkursów mowy polskiej Zamku Golubskiego. 50 lat. Brawo.
Pozwolę sobie kilka zdań przeczytać, żeby było szybciutko i jakoś sprawnie. Jest to ogromna radość, że tu się znaleźliśmy. Ja chyba wyjmę jednak, tylko nie wiem, czy jedną ręką sobie poradzę. Duży zaszczyt i duża przyjemność. Jestem tu pierwszy raz, zaraz się usprawiedliwię, dlaczego powiem. W tak pięknym, zacnym gronie ludzi, którzy dbają o polszczyznę. Nazywam się Krystyna Kuras, reprezentuję organizatorów i teraz powiem wyraźnie ogólnopolskich konkursów, w liczbie mnogiej podkreślam, krasomówczych na Zamku Golubskim. Od kilkunastu lat mam zaszczyt uczestniczyć w pracach jury tego konkursu, a na co dzień pracuję w Polskim Radiu Pomorza i Kujaw. Pana poznaję, zapraszam na Grand Prix za tydzień. Szanowna kapituło, szanowni jurorzy, szanowni zebrani, dwa zdania o zamku i o konkursie, żeby wszyscy zapamiętali. W bieżącym roku na Zamku Golubskim odbędzie się, uwaga, 49. edycja Ogólnopolskiego Konkursu Krasomówczego dla przewodników turystycznych oraz 45. edycja tegoż konkursu dla młodzieży szkół ponadpodstawowych. Jakby tego nie czytać, prawie pół wieku i to są dwa inne, osobne konkursy. Powiem z niekłamaną satysfakcją, to prawie pół wieku pracy na rzecz piękna, poprawności i rozwoju języka polskiego. To konsekwentne dążenie zachęcające dorosłych i młodzież do dbałości o mowę polską w różnych sytuacjach życiowych i zawodowych. To pół wieku starań, wysiłków i wysiłków tysięcy uczestników, bo to się już tak nazbiera na pewno, tylu ich jest, i ich zmagań z niełatwą przecież materią języka polskiego. Jesteśmy dumni, że nam się to udaje, że co roku późną jesienią przyjeżdżają na Zamek Golubski kolejni pretendenci do miana krasomówcy i pokazują, jak pięknie potrafią opowiadać o swoim regionie, o swoich pasjach oraz o wielkich rodakach.
W sali Anny Wazówny, a tu zdaje się jesteśmy u króla Zygmunta, blisko, blisko, w sali Anny Wazówny na Zamku Golubskim stają twarzą w twarz ze słuchaczami i przez kilkanaście minut skupiają ich uwagę na tym, o czym mówią i jak mówią. W przygotowania zaangażowani są nie tylko przyszli mówcy, ale także ich nauczyciele, a wreszcie organizatorzy eliminacji zarówno wojewódzkich, jak i tych naszych, golubskich, ogólnopolskich. Na zamku w dniach przesłuchań gromadzą się także obserwatorzy, słuchacze oraz media. Przez lata realizowania spotkań krasomówczych w Golubiu na pewno powiększyliśmy grono tych, którzy posługują się polszczyzną z szacunkiem, szczególną starannością i dbałością o jej nieustanny rozwój. Wszystkim nam przecież tu zgromadzonym i tym, którzy przyjeżdżają na Zamek Golubski, zależy, to już któraś z pań ładnie zacytowała, ale powtórzę, bo warto, aby język giętki powiedział wszystko, co pomyśli głowa, a czasem był jak piorun jasny, prędki, a czasem smętny, jako pieśń stepowa. Czyli różne oblicza ma nasza polszczyzna i my o nią chcemy dbać. W imieniu moich przyjaciół z Zamku Golubskiego pragnę wyrazić radość i dumę z faktu, że już po raz drugi dostąpiliśmy zaszczytu otrzymania nominacji do Kuźni Mistrzów Mowy Polskiej i nieskromnie dodam, nam się to należy. Chciałabym przedstawić tych najbardziej zasłużonych. Pan Darek jest z nami? Czy uciekł, robi? Tak, nasz menedżer. Ale po kolei. Stefan Borkowicz, prezes zarządu oddziału PTTK imienia Zygmunta Kwiatkowskiego na Zamku Golubskim. Darek Deja, ten, który robi nam fotografię i słabo go widać, menedżer do spraw organizacyjnych i programowych na Zamku Golubskim oraz pani Urszula Makowska, członek zarządu oddziału PTTK na Zamku Golubskim, wieloletni sekretarz jury konkursów krasomówczych. Dziękuję, przepraszam, mam nadzieję, że...